Namaste. Cześć, tutaj Klaudia Yogini. Dziś zapraszam Cię na piękną medytację wspierającą podjęcie właściwej decyzji i dokonania właściwego wyboru. Jeśli chcesz uzdrowić swój lęk, przezwyciężyć obawy i chcesz podążać z odwagą w kierunku życia, którego pragniesz, to mam też dla Ciebie pakiet Aktywacja Odwagi. Więc jeśli chcesz otrzymać więcej informacji, to sprawdź link w opisie tego nagrania. Tymczasem zapraszam Cię na praktykę. Do tej praktyki znajdź takie miejsce, w którym będziesz czuć się komfortowo i możesz się rozluźnić. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, przyjmij taką pozycję, w której będzie Ci wygodnie i w której będziesz mieć wyprostowane plecy. Możesz usiąść bądź położyć się. Teraz powoli zamknij oczy i pozwól sobie przenieść uważność do swojego oddechu. Zrób kilka głębokich wdechów i głębokich wydechów przez nos. Zobacz, jak Twoje ciało naturalnie i swobodnie rozluźnia się, a Ty jesteś w pełni obecności tego, co tu i teraz. Przeskanuj uważnie swoje ciało i zobacz, co dzieje się w różnych miejscach i w różnych przestrzeniach Twojego ciała. Zwróć uwagę na swoje stopy, łydki, piszczele. Przenieś uwagę trochę wyżej do kolan, do ud, bioder. Zobacz, jak czujesz miejsce w okolicach brzucha, pleców. Zwróć uwagę na klatkę piersiową, barki, ręce. Powędruj też wyżej do szyi, do głowy, twarzy.
I zwróć uwagę na to, czy jakiekolwiek miejsce w Twoim ciele woła do Ciebie teraz bądź prosi o Twoją uwagę. I pozwól sobie wprowadzać w różne miejsca Twojego ciała jeszcze więcej oddechu i z wydechem jeszcze więcej rozluźnienia, ukojenia i odpuszczenia. Głęboki wdech. Jesteś uważnością blisko tych miejsc, które teraz tego potrzebują. Głęboki wydech. Odpuszczasz i rozluźniasz. I teraz oddychając głęboko w miejscu, w którym czujesz się bezpiecznie i komfortowo, tu i teraz, gdzie Twoje ciało rozluźnia się coraz bardziej i bardziej. Przejdź uważnością do swojego serca i oddychając głęboko i świadomie, zadaj sobie pytanie, czy jest coś, czego potrzebuję dla siebie z poziomu ciała, umysłu bądź duszy, zanim ruszę dalej w tą podróż? Czy potrzebuję teraz obdarzyć się wsparciem? Czy może potrzebuję zapewnić sobie coś bądź podarować sobie coś teraz? Czy może chcę od siebie coś usłyszeć albo o czymś sobie przypomnieć? I posłuchaj. Daj sobie teraz minutę na posłuchanie tego, co pojawia się w tobie w odpowiedzi na te pytania, bądź bez odpowiedzi na te pytania w twoim ciele, umyśle, wyobrażeniach i odczuciach.
Oddychaj głęboko, świadomie i po prostu bądź. Nie oceniaj tego, co się pojawia, bądź tego, co się nie pojawia. Po prostu obserwuj. Jeśli pojawi się w tobie jakaś potrzeba, którą możesz zaspokoić teraz w tej medytacji, to zrób to. Jeśli przyjdzie coś, co możesz zrobić później, to powiedz przed sobą, zapewnij siebie o tym, że wrócisz do tego zaraz po tej medytacji. Jeśli nie pojawi się nic, to również pobądź w tym i pooddychaj głęboko. To wszystko jest ważne. Teraz przejdziemy powoli do aktualnego wyzwania, przed którym stoisz, decyzji, którą chcesz podjąć. Jak czuję się w tu i teraz, kiedy wiem, że mam wybór? Jak to jest mieć wybór, być w tym momencie, w którym stoję przed jakąś decyzją? Jakie to jest w tym momencie dla mnie? Pooddychaj głęboko. Czy bez względu na to, czego to dotyczy, mogę pozwolić sobie na dostrzeżenie piękna wolności wyboru?
Czy bez względu na to, czego to dotyczy, mogę zaobserwować w sobie te poczucie wolności? Czy wraz z kolejnym oddechem mogę przyjąć moc i siłę płynącą z mojej wolności wyboru? Zrób kilka głębokich oddechów i sprawdź, jakie to jest dziś dla ciebie. Teraz wyobraź sobie, że siedzisz na przepięknym wzgórzu i otacza cię natura i patrzysz na przepiękny krajobraz przed sobą. Poczuj i pooddychaj. Zobacz, jak to miejsce napawa cię spokojem i ukojeniem. I patrząc na ten przepiękny krajobraz, będąc otoczonym i otulonym naturą, zobacz, jak czujesz energię płynącą w twoim ciele. I zobacz i poczuj, jak energia przepływa też wokół twojego ciała. Czy ta energia, którą czujesz w sobie i wokół siebie, poszerza się albo rośnie? Czy może zmienia kolor albo zmienia swoją formę? Pozwól sobie zobaczyć, co dzieje się w tobie teraz, kiedy wypełniasz się spokojem i ukojeniem, będąc w tak pięknym, bezpiecznym miejscu.
Teraz zrób głęboki wdech, głęboki wydech i wyobraź sobie swoje możliwości i wybory, które dotyczą tej sytuacji, tych zdarzeń, z którymi jesteś tutaj dziś. Pozwól sobie nazwać to, czego one dotyczą. Ile jest tych możliwości, wyborów? Jakie one są? A następnie daj sobie chwilę na wizualizację każdego z tych wyborów. Nie podejmuj jeszcze żadnej decyzji. Pozwól sobie jedynie na swobodne zobaczenie każdej opcji i sprawdzaj i obserwuj, jakie emocje, uczucia i odczucia towarzyszą Ci przy każdej z nich. Zobacz i obserwuj, jak zachowuje się Twoje ciało przy danym wyborze, jak czujesz siebie w konsekwencjach tych wyborów, jak odczuwasz energię w ciele i wokół ciała, kiedy łączysz się z daną decyzją. Czy czujesz wzrastanie, otwieranie się, a może czujesz, jak malejesz albo ściskasz się, a może pojawia się też coś zupełnie innego. Zobacz, jak to czujesz i zobacz, co to dla ciebie znaczy w tym momencie. Daj sobie na to czas i oddychaj głęboko, obserwując siebie i wizualizując sobie każdą z możliwości, każdy z wyborów, przed którymi jesteś w tu i teraz. Daj sobie na to teraz kilka chwil i głębokich oddechów. A ja za trzy minuty wrócę do Ciebie, aby poprowadzić Cię dalej.
Powróć teraz powoli do swojej wizualizacji pięknego wzgórza, na którym jesteś i obserwujesz cudowny krajobraz. Zrób kilka głębokich oddechów i z kolejnym głębokim wydechem zobacz, jak pojawiają się przed tobą różne ścieżki prowadzące ze wzgórza przed siebie.
Każda z tych ścieżek, na którą patrzysz, to inny wybór, inna droga, którą możesz pójść. Weź teraz głęboki wdech, zrób głęboki wydech i poczuj, która ścieżka woła do ciebie najbardziej, do której drogi ciągnie cię najmocniej. Czy to tą drogą chcesz iść? Pooddychaj głęboko i zaobserwuj to, co pojawia się teraz. I kiedy już posiadasz większą jasność w temacie swojego wyboru, pozwól sobie na chwilę wyciszenia, aby w pełni przyjąć i zaakceptować wszystko, co wiesz i wszystko, co czujesz w tu i teraz. Z każdym kolejnym oddechem poczuj, jak akceptacja siebie i Twoich procesów decyzyjnych osadza się w Tobie coraz bardziej i bardziej. Bo wszystko, co masz w sobie, jest cenne i ważne. Oddychaj głęboko, świadomie i puszczaj i rozluźniaj się. I połącz się teraz ze świadomością w sobie tego, co już wiesz i tego, że nie ma złych decyzji czy błędnych wyborów. Są jedynie decyzje i wybory, na które się decydujemy, a następnie konsekwencje, jakie możemy ponieść. Tymi konsekwencjami mogą być wyzwania, trudności, a mogą też być korzyści i sukcesy, które możemy osiągnąć. Pamiętaj, że bez względu na to, jakiego wyboru dokonasz i bez względu na to, jakie konsekwencje czekają na ciebie, wszystko dzieje się po coś i wszystko dzieje się dla ciebie, a nie przeciwko tobie.
Każda droga ma zakręty i wyboje, ale to właśnie one uczą nas, jak możemy stawać się silniejsi i bardziej wytrwali. Pozwól sobie przyjąć wszystkie swoje decyzje z otwartym sercem i zaakceptuj je. Zachowaj wiarę w siebie i swoją intuicję. Zachowaj wiarę w swoje odczucia i uczucia, które są Twoim kompasem, bo to jest Twoje najpotężniejsze narzędzie. Wszystko, co pojawia się w Tobie, to Twoje wewnętrzne przewodnictwo. Zaufaj swojej mocy i potencjałowi, który drzemie w Tobie. I wiedz, że każdy wybór, nawet ten, który wydaje się trudny bądź nieudany, przyczynia się do Twojego wzrostu. Dlatego weź teraz głęboki wdech i nabierz odwagi, a z wydechem powiedz sobie: jestem gotowy, gotowa na wyzwania. Jestem gotowy, gotowa na sukcesy. Jestem gotowy, gotowa na wszystko, co życie ma do zaoferowania. Akceptuję swoje wybory i wiem, że każdy z nich prowadzi mnie w kierunku, w którym mam być. Zrób teraz głęboki wdech, głęboki wydech i ruszaj naprzód z wiarą, odwagą i pełną akceptacją, bo jesteś zdolna, jesteś zdolny do wszystkich rzeczy, a Twoje wybory niech prowadzą Cię do spełnienia Twoich marzeń i celów. Podziękuj sobie teraz za tą chwilę i dostęp do swojej wewnętrznej mądrości. Poczuj wdzięczność za to, że masz siebie i że każda odpowiedź już jest w Tobie. Zrób głęboki wdech i głęboki wydech.
Dziękuję Ci za podążanie za mną w tej medytacji, za zaufanie i cały proces. Pamiętaj, że podejmowanie decyzji jest naturalnym aspektem naszego życia, a Twoja intuicja, głos Twojego serca jest Twoją wewnętrzną mądrością. Bądź łagodny, łagodna wobec siebie i ufaj sobie. Jeśli chcesz uzdrowić swój lęk, chcesz przezwyciężyć obawy i pragniesz podążać z odwagą w kierunku życia, którego pragniesz, to mam dla Ciebie pakiet Aktywacja Odwagi. I jest to zestaw czterech głęboko uzdrawiających praktyk medytacyjnych, które poprowadzą Cię i przeprowadzą Cię przez proces uzdrawiania lęku, odblokowania tego, co wciąż zastałe, blokujące i aktywują dostęp do odwagi, która już jest w Tobie. Sprawdź link w opisie nagrania i rozpocznij swoją niezwykłą podróż do życia w pełni odwagi. Cieszę się, że jesteś ze mną. Jeśli ta medytacja była dla Ciebie wspierająca, możesz podziękować mi za nią, zabierając mnie na kawę. Możesz też podzielić się nią z kimś, z kim pragniesz. Zapraszam Cię do subskrypcji moich kanałów, do obserwacji na różnych social mediach, gdzie wszędzie znajdziesz mnie pod nazwą Klaudia Yogini. Wszystkie linki znajdziesz w opisie tego nagrania. Do usłyszenia już wkrótce. Namaste.